Siema. Siemaneczko widzowie, witam was na dzisiejszym live'ie. I ogólnie to będziemy zaczynać. Ja jestem na wakacjach. Mam ogólnie trochę słabą, no jakoś, bo nie jestem na moim oficjalnym tym, ale ogólnie to zaczynamy live'a. Dobra. Okej. Więc my już wchodzimy, ale ogólnie to się widzowie trochę tak stresuje. Okej, mamy gronko. Okej, czyli robimy tak, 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 tak. Dobra. Więc pierwszą naszą nagrodą będzie promo. Tylko musimy zobaczyć, czy ktoś jest na transmisji na żywo. Prosimy się odezwać. No.
Dobra, mam nadzieję, że zaraz ktoś wbije na live'a. Jeden oglądający. No siemka, wbijcie. Wbij ktoś. Bo na razie nie ma co losować. Ej, dobra. Naszym słowem kluczowym będzie napis kokosek. Ok? Więc wbijcie. No to jak ktoś jest, to niech napisze tutaj na czacie. Siemka. Kokosek. Na razie jest dosyć mało osób. Dobra. Musimy trochę poczekać, ponieważ nikt na razie nie chce wbijać. Jest trochę mało osób. No, na razie to prawie nikogo nie ma. Czemu na razie nikogo nie ma, nie ma. Ja się na chwilkę wyciszam i jak ktoś wleci, to wtedy się odciszam.
Razie to prawie nikogo nie ma.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys.
Ja się na chwilkę wyciszam i jak coś wleci, to wtedy. Dosyć słabo, widzowie. Ponieważ nikt nie wbija na live. Jest źle ogólnie. Ej no. Weźcie, wbijcie chociaż jedna osoba, która...
Słabo, widzowie. Ponieważ nikt nie wbija na live.
Kubson Games. Ej.
Jest źle ogólnie.
Kubson Games. Jeżeli jesteś tu, to odezwij się, bo widzę, że mi dałeś subskrypcję.
Ej, no. Jedna osoba, która...
Możesz wygrać promo, jak chcesz.
Kupson Game. Ej. Kupson Game.
No pewnie, że ocenię, tylko...
To odezwij.
No, nawet nie ma co. Dobra. Tak, oceniam.
Możesz wygrać promo, jak chcesz.
Spoko. Kubson Game. Dobra, od razu zostawiam subskrypcję.
No, nie, że ocenię, tylko...
I nie wiem, powiedz, jaki film mam oglądnąć?
No, nawet nie ma co.
Jaki film mam oglądnąć?
Dobra. Tak.
No wybierz, byle jaki, bo powiem tak o, dla mnie to obojętnie, ja mogę oglądnąć, jaki tam chcesz.
Kupson. Dobra, od razu zostawiam subskrypcję. I nie wiem, powiedz, jaki film mam oglądnąć?
Dobra.
No wybierz, byle jaki, bo powiem tak o, dla mnie to obojętnie, ja mogę oglądnąć, co tam chcesz.
No fajny. Pozdro.
No.
954 wyświetlenia, twój najpopularniejszy film, masz 29 tysięcy. Co to? No, nawet...
Fajny.
Dobra. Poczekaj.
Pozdro.
Muszę tutaj powyłączać.
954 wyświetlenia, twój najpopularniejszy film, masz 29 tysięcy. No, nawet dobra.
Dobra, ogólnie to dam łapkę, później sobie obejrzę. Bo widzisz, na razie za bardzo nie będzie czasu.
Tutaj.
Ale ogólnie to dzięki za subskrypcję.